Tragedia w Bytomiu.
W jednym z mieszkań wybuchł pożar.
Zginęła jedna osoba.
Posiedzenie Rady Bezpieczeństwa Narodowego nie będzie.
Bo prezydent nie widzi takiej potrzeby.
To w związku z sytuacją na polsko-białoruskiej granicy.
W Tatrach poszukiwania akrobaty, który po linie spacerował wysoko w górach.
Zauważył go jeden z turystów, szczegóły na koniec.
Zaczynamy od tragicznego pożaru w Bytomiu. Zginęła jedna osoba.
Ogień wybuchł nad ranem w mieszkaniu budynku wielorodzinnego przy ulicy Żeromskiego.
Mimo reanimacji mężczyzny nie udało się uratować.
Pożar ugaszono, a mieszkanie oddymiono i przewietrzono. Wykonano także pomiary, które nie wykazały obecności mierzonych szkodliwych substancji. W działaniach udział wzięły cztery zastępy Państwowej Straży Pożarnej, siedemnastu strażaków, Państwowe Ratownictwo Medyczne oraz policja.
Mówił Wojciech Krawczyk z Bytomskiej Straży Pożarnej.
Przyczyny wybuchu ognia nie są na razie znane.
Prezydent nie widzi potrzeby zwołania Rady Bezpieczeństwa Narodowego, mówi nam szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego Paweł Soloch.
O posiedzenie Rady w związku z sytuacją na granicy polsko-białoruskiej apeluje Lewica. Chce, by prezydent osobiście uzasadnił wniosek o przedłużenie stanu wyjątkowego, który wieczorem przegłosował Sejm.
Na tą chwilę prezydent nie widzi potrzeby zwołania Rady Bezpieczeństwa. Kładzie nacisk przede wszystkim na konsultacje z instytucjami rządowymi, a także no, na akcję międzynarodową.
Mówił w rozmowie z nami Paweł Soloch.
Przypomnijmy, stan wyjątkowy w ponad stu osiemdziesięciu miejscowościach Podlasia i Lubelszczyzny obowiązuje od drugiego września. Wczoraj Sejm na wniosek prezydenta przedłużył go o kolejnych sześćdziesiąt dni.
Tymczasem w ostatniej dobie na polsko-białoruskim odcinku padł rekord. Doszło do ponad pół tysiąca prób nielegalnego przekroczenia granicy.
Zatrzymano osiemnastu obywateli Iraku, a także Polaka, Libańczyka i dwóch obywateli Ukrainy. Oni odpowiedzą za pomocnictwo.
Influencerzy pod lupą. Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów skontroluje, czy w odpowiedni sposób oznaczają reklamy i posty sponsorowane.
Jak mówi prezes U O K I K u Tomasz Chróstny, to w związku z coraz większą ilością treści na Facebooku, Instagramie czy YouTubie, które są kryptoreklamą.
Inne są oznaczone niewystarczająco, na przykład jedynie poprzez hashtag ad, który dla polskiego internauty może nie być zrozumiały. Odpłatna promocja produktów lub usług bez wyraźnego oznaczenia, że są to treści sponsorowane, narusza zakaz kryptoreklamy i może stanowić nieuczciwą praktykę rynkową.
U O K I K nie wyklucza kar finansowych wobec celebrytów i firm, którzy nie oznaczają w odpowiedni sposób postów i filmów reklamowych.
Kto rozwiesił linę w rejonie Mnicha nad Morskim Okiem? Straż Tatrzańskiego Parku Narodowego szuka śmiałka, który po niej spacerował.
Akrobatę złapał na zdjęciu jeden z turystów. Na szczęście nie doszło do wypadku.
Taka działalność jest nielegalna, mówi Paulina Kołodziejska z T P N u.
W Tatrzańskim Parku Narodowym można uprawiać taternictwo, ale po pierwsze w wyznaczonych rejonach, a po drugie na drogach wspinaczkowych. Highline nie odbywa się na drogach taternickich. Pytanie jest o ingerencję przyrodniczą, bo wiadomo, że trzeba założyć stanowisko, no i to będą oceniać nasi pracownicy.
Okazuje się, że to nie pierwszy tego typu spacer w rejonie Mnicha.
Po raz pierwszy dokonali tego w dwa tysiące jedenastym roku miłośnicy Highline'u ze Stanów Zjednoczonych.